Dawno nie było. Cytat na dziś. Jeśli masz 100% determinacji, to tylko śmierć albo prawa fizyki mogą cię powstrzymać. Kiedyś dawno temu zapoznałem się z historią takiej kobiety, która nie miała rąk. Nie przeszkadzało jej jednak to w codziennym życiu tak bardzo, jak mogłoby się wydawać. Większość codziennych czynności nauczyła się ona robić nogami i stopami. Zapoznałem się z tą historią jako dziecko i wyjątkowo zapadła mi w pamięć. Przypomniała mi się ona po wielu latach i uświadomiłem sobie, że każdy z nas byłby do tego zdolny. Każdy z nas mógłby tak operować nogami i stopami, jak operujemy rękami na co dzień, z niemal analogiczną skutecznością. Nie robimy tego z oczywistych powodów, nie robimy tego, bo nie musimy. Fakt, że ta kobieta to osiągnęła, wynikało z tego, że życie postawiło jej w sytuacji, w której nie miała wyjścia. Jej determinacja do nauki czegoś tak wyjątkowego była ogromna. Większość z nas nie byłaby zdolna do takiej determinacji ze względu na to, że nie musimy. Znacie być może te anegdoty o ludziach, którzy podczas wypadków mają taki poziom adrenaliny, że podnoszą samochody. W teorii nasze możliwości są niemal nieograniczone. W praktyce ogranicza je właśnie poziom determinacji. Warto się zastanowić nad swoimi celami w kontekście determinacji. Jak bardzo chcesz tego, czego chcesz? Czy czujesz, że nie masz wyjścia? Że musisz osiągnąć to, czego chcesz, bo nie masz wyjścia? Uważam, że przy maksymalnym poziomie determinacji prawie nic nie jest w stanie ciebie powstrzymać, poza tymi dwoma wymienionymi na początku. Jeśli nie wiesz, jak ustalić sobie taki cel, który byłby dla ciebie źródłem determinacji, zaobserwuj ten profil, na pewno coś na to poradzimy.